Nikt mnie nie zwyzywał o to? To to trzeba zmienić, bo to jest Oshibal. A. Esz. No. Nice. Kiedy sezon się rozpoczyna? Nie wiem, czy ogłoszone jeszcze jest, ale w styczniu. Znaczy nie powiem, nie, znaczy nie, nie wiem, czy mogę mówić. Niepotrzebnie rzucałem, próbowałem go trafić. Useless to było. A, zjebałem. Nie powinienem tak w ogóle rzucać. E. Ale troszkę dysrespektuję, bo ziomek gra bardzo słabo. Jak on powinien po prostu grać according do tego. Ten mecz powinien być ciężki dla Yone na początku. Taki poke nie jest zły, bo on nie ma many. Zaraz. O, to jest kurwa Udry, myślałem, że to Bel'Veth. No, cofnę sobie po tym. Nie mam full butów niestety. Chyba zostanę jeszcze jeden wave po prostu. Chociaż nie, po prostu cofnę. No nie da się mieć perfekcyjnych C S-ów. Jako Yone w tym matchupie? Nawet Czowi nie da rady. Znaczy da radę, jak, jak grasz na noba i stradujesz całe życie. Nie wiem, czy po W powinienem od razu rzucać. No, topem też wygrywa. Dobra, ona nie będzie miała many generalnie zaraz. Musimy grać jej pod mana pool. O, nice fakerze. Gdzie ona teraz nie, mo nie może grać, musi cofnąć. Teraz czekam tak jakby zobaczyć, czy ona skanceluje recall. Jak skanceluje, to nie będę pushował. No. I ona straci tego creepa i jeszcze... Znaczy może tego sfarmić, ale po prostu będzie krwawiła. Idę do topa. Dobra, nice. Teraz może cofnąć. Bo nie byłem na wave'ie do, koń do końca, ale i tak straci. I tu nie zostaje, bo to nie opłaca się. Straci kanona i parę minionów. Feliz Navidad. Jednego, mi dwa miniony i kanon. I tego? Tego nie straciła. Ale to straciła, dobra. Elegancko. E, jak dodasz in-house'y, to bilans jest dzisiaj jeden jeden. Z Jankosem win, bez Jankosa lose.
Dobra, musi cofnąć znowu, A T P K nie ma. Może jest canceluję recall jeszcze? Oj. Nie muszę cofać, tutaj mam full życie i tak. Chociaż mogę kup kupić ten item, ale chcę być jak najsilniejszy na następne grabsy. Mm. Nie wiem, czy nie jest grid, że tutaj tak zostaje. Ja sobie cofnę teraz. Yun Tal na pierwszy item? Nie kupowałem nigdy. Okej, rzuciła Q, czy nie spuszuję tego wave'a od razu na hita? Pewnie to, nie? Zintowałem. A jest jakiś Yone player? Pewnie bo jest lepszy, mam mniejsze cooldowny na W i Q. Ja jestem idiotą. No dalej T P K nie ma. Biegnę. O, powinien cofnąć. Ła. Może być Bel'Veth od góry. Ja cofnę i tepuję. Ja dropuję mida, po prostu biegnę tam. Oho, ona tam T P A. Ale to e, cofnijcie, jak możecie. Dobra, wziąć mi turret, czy pod graby iść? A Bel'Veth ma zero życia. Lepiej ją zonować chyba od tureta jest. Dobra, idzie naokoło. Mogę wziąć, bić to dalej, ale to jest lepsze, co zrobiłem. O. Dobra, solo turret. Chcę zrecallować teraz generalnie. Trafisz czymś? Bard może być na midzie. Do bota muszę grać po prostu. C Q nabiję. Tak jak mnie uczył. Feliz Navidad. Te, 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 te. Poczekam, aż miniony umrą. A, za szybko biłem. Może kanon nie padnie nawet. Ja pierdolę, zintowałem, jestem śmieciem najgorszym, nie zasługuję na wygranie. O, bezerki, Bard. Ja mam flesza. Ty, przecież erkował. O co chodzi?
No ale kurwa dobrze gram tę grę, naprawdę. Czy gram na noba jakiegoś? Ale muszę, musicie przyznać, że gram dobrze. Nawet kanał sfarmiłem. On goni. Dobra, szybki on jest jakiś. Dobra. Kubi... Kurwa, Kubica! <laughs> O Boże. Ja pierdolę. Ale zgolemiłem. Mm, powinienem poczekać trochę, widzę Barda, może być Malphite, Bel'Veth. Malphite, Bel'Veth mnie zabijają, on ma rezisty. Nie wiem, gram na bezpiecznym tutaj, tak. Nie mam ludzi. Mamy sześć grabów, powinniśmy... Możemy skończyć, skończyć grę nawet. Myślicie, że gram jak cipka tutaj totalna? Macie rację, ale... Muszę się nauczyć grać jak cipka, bo ja za dużo umieram. O kurwa, no nie mogę autoataku zrobić. Szkoda, że Grompa nie mógł stakować K D player. Smart player. Bo jak myślicie sobie, jak, jak przeciwna drużyna może wygrać tę grę? Oni, oni muszą mnie zabić, żeby wygrać tę grę. On mnie teraz bejtuje na przykład. Muszę cofnąć. Widzicie? Dobra, Malphite R, Bard R. Widzicie? Nie jestem głupiutki, kurwa, ja jestem kurwa im w głowie. Pokażesz po grze albo po wyjebce, wyjebce koszulkę? Nie rozumiem, napisz po polsku. Chyba że jestem głupi. <laughs> Korki mi spingował, że wziąłem rada. Sorry. Sorry, chojego. Powinienem poczekać, aż kanon umrze. Nie ma flashu, nie ma Ameryki, nie mogę kontestować tutaj. Aribot. Kurde, ale szybko zszedł ten nasz. Ale fajnie, nikt nie intuje w tej gierce, wszyscy gramy smart. Ej, to moje miniony. A ta gierka wygląda tak łatwo, mam wrażenie. Ja cofnę, mam trzy tysiące. <laughs> Co jest? Ja pierdolę, Chocolate King.
Ja mogłem go zabić w ogóle, tam miałem krzyżyk ten pokazany. No jest. Najle- naj- to była naj- najbardziej clean gierka na świecie Yasuo. Pozdro.